Radca prawny, redakcja Portalu Oświatowego. W wideoszkoleniu odpowiem na pytanie, czy przydział godzin nauczania indywidualnego wymaga zgody nauczyciela. Odpowiedź brzmi nie, co do zasady, bo od tej reguły istnieją wyjątki. Najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, kiedy ta zgoda nie jest wymagana. Bo to te wyjątki zależą od formy zatrudnienia, od wymiaru zajęć, jak również od obowiązującego nauczyciela pensum. No więc, jeżeli chodzi o nauczyciela zatrudnionego w pełnym wymiarze, przydział godzin nauczania indywidualnego to nic innego jak przydział godzin ponadwymiarowych, ponieważ zajęcia nauczania indywidualnego mieszczą się w pensum albo są godzinami ponadwymiarowymi, jako że są realizowane bezpośrednio z uczniem. Przydział godzin nauczania indywidualnego takiemu nauczycielowi następu-, następuje w, w drodze przydziału godzin ponadwymiarowych, generalnie za poleceniem służbowym. Drugi przypadek, kiedy zgoda nauczyciela nie jest wymagana, to przypadek, kiedy mamy do czynienia z nauczycielem zatrudnionym na podstawie mianowania, a więc tutaj jest istotna forma zatrudnienia, ale nie ma on pełnego wymiaru zajęć. Ma ograniczone zatrudnienie w trybie artykułu dwudziestego drugiego ustęp drugi Karty Nauczyciela. Wówczas można mu przydzielić godziny nauczania indywidualnego, informując go jedynie o tym fakcie, zwiększając mu etat. I wówczas również nie jest wymagana do tego jego zgoda, ale od tej reguły również istnieją wyjątki. No i właśnie przejdźmy teraz do tego, kiedy potrzebna będzie zgoda nauczyciela. Jeżeli mamy do czynienia z nauczycielem, który jest zatrudniony na podstawie umowy o pracę i ma niepełny wymiar zajęć, to przydzielenie mu godzin ponadwymiarowych i zwiększenie przez to etatu nie wyżej niż do pełnego wymaga jego zgody. Należy z nim zawrzeć porozumienie zmieniające. Nie jest to bowiem w każdym przypadku zmiana na korzyść nauczyciela. Nie zawsze on może być z takiej zmiany zadowolony, dlatego porozumienie jest konieczne. Kiedy jeszcze potrzebna jest zgoda? W przypadku nauczyciela, który jest zatrudniony w pełnym wymiarze zajęć. Już wspomniałem, że przydział następuje generalnie w formie godzin ponadwymiarowych za poleceniem służbowym, ale nie zawsze. Jeżeli liczba godzin ponadwymiarowych, włącznie z godzinami nauczania indywidualnego, miałaby przekroczyć jedną czwartą jego pensum, wówczas będzie potrzebna zgoda nauczyciela. A całkowicie niedopuszczalne jest przekroczenie jednej drugiej pensum, nawet za zgodą nauczyciela. Poza tym zgoda będzie również potrzebna, jeżeli chcemy przydzielić to nauczanie indywidualne w ramach godzin ponadwymiarowych osobie, która jest w ciąży, osobie wychowującej dziecko w wieku do lat czterech, a także osobie odbywającej staż na wyższy stopień awansu zawodowego. Kiedy jeszcze zgoda nauczyciela jest wymagana w takim przypadku? Jeżeli nauczyciel nie realizował osiemnastogodzinnego pensum, bo nauczanie indywidualne jest przydzielane w ramach stanowiska nauczycielskiego, więc w ramach osiemnastogodzinnego pensum. Jeżeli chcemy to przydzielić na przykład świetlicowcowi, który ma pensum dwudziestosześciogodzinne, nie realizuje pensum osiemnastogodzinnego, wówczas jest to przeniesienie służbowe. I takie przeniesienie służbowe wymaga zgodnie z artykułem osiemnastym Karty Nauczyciela jego zgody.
Kiedy jeszcze wymagana jest zgoda nauczyciela? Również w przypadku nauczyciela, który już wcześniej był przeze mnie wymieniony, czyli tego, który jest zatrudniony na podstawie mianowania, ale ma ograniczone zatrudnienie. Wymagana jest wówczas w takim przypadku, jeżeli mielibyśmy przydzielić temu nauczycielowi inne stanowisko pracy niż dotychczas, a więc również kiedy doszłoby do przeniesienia służbowego. Także w tym przypadku wymagana jest zgoda nauczyciela. Reasumując, nauczyciel zatrudniony w pełnym wymiarze zajęć ma przydzielane nauczanie indywidualne generalnie bez zgody, chyba że występuje jeden z wymienionych przeze mnie wyjątków, czyli liczba godzin ponadwymiarowych przekracza pewien pułap lub też jest to osoba w ciąży, wychowująca dziecko w wieku do lat czterech lub odbywająca staż. W przypadku nauczyciela zatrudnionego na podstawie mianowania z ograniczonym zatrudnieniem przydział e, następuje generalnie bez e, zgody, chyba że przydzielamy inne stanowisko pracy, wtedy zgoda jest potrzebna. No i w przypadku nauczyciela zatrudnionego na podstawie umowy o pracę w niepełnym wymiarze zajęć, e, tutaj w każdym przypadku wymagana jest zgoda, a konkretnie porozumienie stron. Dziękuję.